Siema, siema, wyniki konkursu o karnet bojowy na nowy sezon. Jak widzicie, jest już nowy sezon. Także co, generalnie zostaw łapkę, zostaw suba. Żeby wygrać, trzeba było mieć wpisany kod w sklepie snajper_fort_ty, zostawić łapkę, zostawić suba i wpisać kodzik w sklepie i napisać swój nick z gry, z którym wspieracie mnie tym oto kodem. No i co, tutaj mamy już filmy. Tylko czekajcie, bo na złej stronie sobie to odpaliłem, więc sobie tu od razu przeroluję tu na to i koło fortuny również, bo jest film na tej samej zasadzie. Pierwsza osoba wygrywa karnet bojowy, druga osoba wygrywa 500 fałdolcy. Mały mikro konkurs, jeśli chcecie więcej konkursów, to zostawcie łapkę, zostawcie suba i wpisujcie kod w sklepie, bo bez kodu nic nie wygracie nigdy w życiu, przynajmniej u mnie. Także generalnie kodzik snajper_fort_ty w sklepie jest bardzo ważny. Coś nam się tu długo wczytuje, spróbujemy sobie odświeżyć. Nie jest to montowane tak, aby nikt nie powiedział, że jest to scam. Więc ja już sobie przygotowałem tutaj filmy. I tutaj wpisujemy. O, dobra, teraz działa. Fajnie, fajnie. Sprawdźmy, kto będzie pierwszy. Biorę udział Sig Buluś. Bulbuś, dobrze. Bulbusia zapisujemy w koło fortuny. Usuwamy sobie już ten film. Kopiujemy kolejne zdjęcie. Znaczy kolejny film. O, cyk. Tutaj dajemy 10. Get YouTube Comments. Rolujemy. Sprawdźmy, kto teraz. Biorę udział, Super Knyp Sigma, Sigma, Sigma Boy. Dobrze, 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 Sigma Boys. O kurde, wywaliło mi jeden film. Dobra, to wejdziemy na YouTube'a. Jak widzicie, nie jest to montowane, żeby nie było, że ustawka. Bo nie o to chodzi, tak, nie o to chodzi, nie o to chodzi w tych filmach. Nie o to chodzi. I to mamy, z tego co wiem, to nie będzie to, tylko to jest ten. Tak, dokładnie. Z tego filmu. Jego sobie zamkniemy. Wkleimy sobie kolejne 4 YouTube Comments, pick. Frekton, super. To stały widzu, ogląda już od roku chyba. No i ostatni film, zobaczmy, kto w tym wygra. Pyk. Get you, ojejku, nie wpisałem liczby. Get YouTube Comments, 41 osób tutaj wzięło. Zobaczmy, kto tutaj będzie. Face, Mac, wszystkie wymagania są, no i super. Biorę udział, napisał? Napisał. Cyk, wklejamy do koła fortuny. Sprawdźmy, kto wygrywa karnet bojowy na pierwszą tą. Kto wygrywa karnet bojowy, po prostu kręcimy teraz. I karnet bojowy zgarnia Frekton. Gratulacje, Frekton, wygrywasz karnet bojowy. Jeśli masz karnet bojowy, to po prostu dostajesz gifta w postaci 1000 fałdolcy. Napisz na Discordzie, zgłoś się na Discordzie i ci to wypłacimy. I teraz losujemy, kto dostanie 500 fałdolcy, a 500 fałdolcy trafia do osoby o niku, uwaga, uwaga, 500 fałdolcy leci do Sig Bulbuś. Gratulacje, zgłoś się również na Discordzie. No i co? Wpadajcie na Discorda, link w opisie, pamiętajcie o kodzie, ja się z wami żegnam, dzięki za zakupy, pozdro, siema 320, pozdro, elo.